Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli też tam faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości w Galilei, Judei, z Jeruzalem, a była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim, nie mogąc jednak w żaden sposób go przynieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zapraszam wszystkie dzieci, podejdźcie tutaj do samego przodu. Ja dzisiaj jestem pierwszy raz z wami na, rorata, na roratach, dlatego powiedzcie mi, gdzieście już byli? Gdzie wyście już byli na tych roratach?
W Betlejem.
Byliśmy już w Betlejem, czy my idziemy do Betlejem? Julka. Idziemy do Betlejem.
Idziemy.
Idziemy do Betlejem, a wyszliśmy skąd?
Z Nazaret?
No jasne, z Nazaretu. Słuchajcie, no to mnie tutaj nie było, to wy tu chodzicie codziennie. Oczywiście, że z Nazaretu i gdzieśmy po drodze byli, mamy tam taką ściągę, dobra, wyszliśmy z Nazaretu, co tam było?
Kana Galilejska.
Kana, a tam był jakiś chyba cud, jak dobrze pamiętam. Co się stało w Kanie Galilejskiej? Przypomnijcie księdzu.
E, Pan Bóg tam przemienił e, wodę w wino.
Świetnie pamiętacie, Pan Jezus był na weselu, bawił, tańczył, niesamowita sprawa, słuchajcie. I potem gdzieśmy jeszcze byli? A czy wy?
Kafarnaum.
Kaf, a co się tam stało w Kafarnaum? Hmm?
Pan Jezus nauczał o Komunii Świętej.
Ko, tak, poważna, no, poważna sprawa, świetnie. Gdzieście byli jeszcze? Gdzie jeszcze? Byliście gdzieś jeszcze, czy, czy tylko tam? Słuchajcie, a dzisiaj idziemy w takie miejsce, że skończy się i wypełni pierwsza zwrotka, którą śpiewamy. Myślę, że Mikołajowi zaśpiewamy naszą roratnią piosenkę, ale pierwsza zwrotka dzisiaj się wypełni. Owszem, yy, Wspominamy świętego Mikołaja. A dlaczego my go wspominamy? Słuchajcie, Mikołaj żył tysiąc siedemset pięćdziesiąt lat temu. Czemu my o nim jeszcze gadamy?
Bo jest biskupem i jest święty.
Bo jest biskupem, bo jest święty, ale przede wszystkim co robił? Że my o nim do dzisiaj gadamy, plotkujemy.
Roznosił prezenty.
Roznosił prezenty. Słuchajcie, ale ważna sprawa. Jest taka legenda, ciii, jest taka legenda, że pewnego razu na morzu zerwała się potężna burza. Kupcy, którzy byli na statku, byli, słuchajcie, przerażeni. Myśleli, że zginą. Woda dostawała się już do środka. I zaczęli modlić się do świętego Mikołaja. I nagle nie wiadomo skąd i jak Mikołaj pojawił się, słuchajcie, na statku. Uderzył kilka razy stopą o tą burtę i wyobraźcie sobie, nagle wszystko się wyciszyło i fale się uspokoiły i wiatr przestał wiatr, a on sam zniknął. Oni dzięki Bogu i Mikołajowi wrócili bezpiecznie do portu. Z czym się wam ta historia kojarzy z Ewangelii? Czy coś takiego nie było już?
Było.
A co konkretnie? Czy ktoś może...
Jezus uczniami łowił ryby i, był, i była burza. Jezus, Jezus powiedział jej stop.
Tak, świetnie. Była kiedyś taka wielka burza na jeziorze. Pan Jezus też tam był i uciszył to jezioro. Popatrzcie. I dzisiaj zabieram was, chodźcie może tu bliżej troszeczkę na tą stronę. Ja was dzisiaj zabieram nad to jezioro właśnie galilejskie. Zobaczcie, z daleka świetnie widać. Nad to jezioro galilejskie. To jest bardzo ciekawa sprawa. Dlaczego? Bo popatrzcie, skąd to jezioro bierze wodę? Otóż z samej góry, to tu nie jest zaznaczone tak do końca, ale z samej góry wpada tu taka pewna rzeka. Jak ona się może nazywać? Taka główna rzeka w Izraelu.
Jordan.
Świetnie, słuchajcie, rzeka Jordan ma ponad, o ile tam dwieście chyba pięćdziesiąt kilometrów, bardzo długo się wije, nie tylko przez Izrael, ale ona tutaj wpada do tego jeziora i potem sobie płynie dalej, aż zobaczcie, tutaj mamy Morze Martwe. I ta rzeka, wpadając do jeziora, czyni to jeziorem, jezioro słodkim. To jest bardzo ważna odpowiedź. Jak popatrzymy na nasze karteczki potem, to już wam zdradziłem dwie odpowiedzi. Po pierwsze, rzeka jaka wpada do jeziora?
Jordan.
I jakie jest to jezioro? Słone?
Tak.
Nie. Jakie?
Słodkie.
Słodkie, to jest druga bardzo ważna odpowiedź. Ale słuchajcie, to jest taka ciekawostka, dlatego że to jezioro ma różne nazwy.
Ono ma różne nazwy, na przykład Jezioro Galilejskie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, zobaczcie, jest taka kraina geograficzna, która nazywa się Galilea. Bardzo piękna, soczysta, zielona, bo jest dużo wody. Druga sprawa, inne jezioro to Genezaret. Genezaret. Dlaczego Genezaret? Otóż tu wokół tego jeziora są piękne wzgórza. I gdyby się wspiąć na te wzgórze, albo byśmy dzisiaj wypuścili drona i zrobiłby nam zdjęcie z wysokości, co by się okazało? Że to jezioro przypomina harfę. A harfa to jest taki bardzo piękny instrument. Jeden z królów Izraela grał na harfie i tworzył psalmy. Jak on się nazywał? Jak się nazywał ten król, co tworzył psalmy i grał na harfie? Nie wiecie? Król na D. Ile mamy tych królów w Izraelu?
Dawid.
Świetnie, no jak Dawid tańczyć, śpiewać, klaskać chce. Dobrze, więc harfa, harfa po hebrajsku oznacza Genezaret. I dlatego, ponieważ to jezioro z wysoka przypomina harfę, dlatego ma nazwę Genezaret. Ale niektórzy mówią na to jezioro na przykład Morze Tyberiadzkie. No słuchajcie, jeżeli to jest morze, to chyba najmniejsze na świecie, albo jedno z najmniejszych, bo tym ludziom, którzy tu mieszkali wokół, uwaga, wydawało się to zawsze potężne, po bardzo potężne i dlatego to jezioro nazywano też morzem. Dlatego czasami mówimy, że to jest Morze Galilejskie, nie tylko jezioro, albo Morze Tyberiadzkie, bo tutaj, w tym miejscu jest Tyberiada. No oczywiście, słuchajcie, że tutaj toczyło się życie, bo tam, gdzie jest woda, to jest życie. Jak się domyślacie, żyli tam przede wszystkim z rybołówstwa, łowili ryby i tu było zawsze mnóstwo ludzi, no jak to jest. Dzisiaj u nas są dwa stopnie, a tam nad jeziorem Galilejskim, rano sprawdzałem jeszcze, jest co najmniej o siódmej rano czternaście stopni. Lepiej się mają.
Pan z wami. To znowu ja, wasz G P S. Wy już dobrze wiecie, co to znaczy. Gabriel prowadzi skutecznie. Dzisiaj poruszamy się bardzo ostrożnie, gdyż idziemy wzdłuż linii Morza Galilejskiego. Musimy tam bardzo, bardzo uważać.
Kochani, to tutaj Pan Jezus powołał apostołów, którzy w większości, jak Piotr, Andrzej, Jakub i Jan, byli rybakami, żyli właśnie z rybołówstwa. Dwukrotnie Pan Jezus przyczynił się tu do cudownego połowu ryb. To tutaj nakarmił tłumy ludzi pięcioma chlebkami i dwiema rybami. Nie zawsze jednak to morze było tak spokojne i było tak pięknie. Czasami zdarzało się, że gdy morze zaczynało harce z innymi żywiołami, już nie było tak wesoło. Posłuchajcie, jak opisuje jedno z takich zdarzeń w swojej Ewangelii święty Marek. Gdy zapadł wieczór owego dnia, rzekł do nich Jezus: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Naraz zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak, że łódź już się napełniała. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię nie obchodzi, że giniemy? On wstał, rozkazał wichrowi i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza.
O, dziękujemy bardzo naszemu G P S-owi, Gabrielowi, za to, że nam tak wiele powiedział, jakie to ważne wydarzenia z życia Pana Jezusa, apostołów miały miejsce tutaj nad tym jeziorem galilejskim. Ale uwaga, burze bywają także w naszym życiu, kiedy się denerwujemy, gniewamy, krzyczymy. Oj, są takie wielkie burze nieraz w rodzinach. Dlatego zadaniem dzisiaj z Rorat będzie to, że jeżeli by jakaś była burza w klasie w piątek, pokłóciłem się z kimś, uderzyłem kogoś, brzydko komuś powiedziałem, to trzeba to dzisiaj w poniedziałek naprawić. Bardzo cię proszę, bo ty jesteś wysoka dziewczynka, proszę, podejdź śmiało, tak. Zaznacz nam to jezioro galilejskie, to Morze Tyberiadzkie, jezioro Genezaret, tyle tam nas, dasz radę, chodź. Odklej sobie tutaj tą naklejkę i stawiamy dzisiaj tutaj, dasz, o, a, no prawie, no świetnie widzisz, pięknie. Mamy punkcik, słuchajcie, ale my znamy taką piosenkę o jeziorze galilejskim, o tym, co nam anioł powiedział, jak ona brzmi. Na koniec jeszcze ją teraz zaśpiewamy szybciutko.
Na jeziorze wielka burza.
Ale obiecujecie mi, że zaśpiewacie bardzo głośno? To komu mogę dać mikrofon? Amelce? A ksiądz bierze mik- ksiądz bierze gitarę?
Zobaczymy, czy ja potrafię, damy radę, ale z całego serca, tak? Na bajorze? Nie, na jeziorze. Na jeziorze.
E, wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Na jeziorze wielka burza,
Jezus ze mną Na bajorze i na bajorze srogo haja,
w łodzi jest. Jezus ze mną w łajbie jest.
Ale słabo i na bajorze
Na jeziorze srogo haja, Jezus ze mną w łajbie jest.
On zaszłapa i on zaszłapa trzyma
mnie, łajba nie kolebie się. Na jeziorze srogo haja, Jezus ze mną w łajbie jest.
O, to żeśmy się już na pewno wszyscy obudzili. Czekajcie, idę po mikrofon. I teraz czas na modlitwę wiernych. Powstańmy wszyscy i mamy przeróżne intencje. Zbierzemy ją w jedną modlitwę. Uwaga, za kogo się modlimy, Ola, dzisiaj?
I za wszystkich zmarłych.
Za wszystkich zmarłych, bo taka jest intencja mszy świętej. Uwaga, modlimy się za zmarłych, za zmarłych Emanuela i Rozalię, z rodzin Pluta, Widera, dusze w czyśćcu cierpiące, za zmarłych z naszych rodzin. Dalej kolejna intencja.
Za rodzinę.
Za nasze rodziny, o zgodę i miłość, o dobre przygotowanie się do świąt.
O dobry dzień.
O dobry dzień. Dobrze, w szkole, żeby wam pięknie poszło, żeby ten Mikołaj przyszedł, nie? Ale on przychodzi tylko do grzecznych dzieci, pamiętamy?
Za zdrowie.
O zdrowie dla chorych, cierpiących, tych, którzy są w szpitalach, czekają na jakieś zabiegi, operacje i za tych, którzy się chorymi opiekują.
Za biednych.
Za wszystkich biednych, żeby spotkali dobrych ludzi, którzy się z nimi podzielą.
Za Kościół.
Za Kościół, cały Kościół, o dobre przygotowanie, o dobrą spowiedź do świąt.
Za duszę w czyśćcu.
Za duszę w czyśćcu.
Do Mikołaja.
I za kogo?
Za Mikołaja.
Do świętego, za jego wstawiennictwem, słuchajcie, żeby na pewno trafił tutaj, może nie na tą mapę, ale do nas. I te modlitwy zanosimy za wstawiennictwem patronki Adwentu. Zdrowaś Maryjo. Błogosławionaś Ty między
niewiastami i błogosławiony owoc
żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami
grzesznymi teraz i w
godzinie śmierci naszej.
I rozpoczynamy liturgię eucharystyczną. Wracamy na miejsca, słuchajcie, i głośno śpiewamy.